Witajcie moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam o książce, którą wybrałam ze względu na autorkę, a mowa tutaj o Barbarze Kosmowskiej, której kiedyś czytałam książkę pod tytułem Niebieski autobus.
Ja ją czytałam naprawdę tak z kilkanaście lat temu i pomyślałam sobie, że w sumie chętnie wróciłabym do tej pisarki, bo właściwie to chyba nic więcej poza tym autobusem jej nie czytałam. I tak natrafiłam, słuchajcie, na książeczkę niepozorną, dosyć niewielką, a mianowicie Teren prywatny. Główną bohaterką tej książki jest Wanda Kwak. Kobieta, która ma czterdzieści plus, jest cenioną kuratorką, no i co? I ma tak jak każda zwykle kobieta w tym wieku swoją rodzinę. A więc ma męża Olka, który no niestety jest totalnym kobieciarzem, flirciarzem i zdradza ją na prawo i na lewo. I ma wspaniałe dwie córki w takim wieku młodzieńczym, które są totalnie od siebie różne pod względem osobowości. I mamy tutaj potulną, grzeczną, spokojną Alinę i taką zbuntowaną, yy, nieposłuszną Balladynę. I do tego wszystkiego, słuchajcie, jeszcze do kompletu jest tutaj pies Macbeth, który często pojawia się w tej książce, a z czasem bardzo szybko dołącza do tego grona jeszcze piesek Macbethowa, czyli ukochana tego ich psa. No i kochani, ta czteroosobowa rodzina, nie licząc psa oczywiście, psów właściwie, mieszka sobie w bloku, pomimo że Olek jest no, cenionym architektem. Pomimo tego, że mają taką odziedziczoną po ciotce czy nie, babce, babce Lukrecji willę na Milanówku, no i ona niestety wymaga gruntownego remontu, no i to się jakoś tak nie składa, więc cały czas mieszkają w tym bloku na trzecim piętrze. Yy, kochani, książka ta zaczyna się w momencie, kiedy nasza Wanda zdaje sobie sprawę, że coś chyba w jej życiu nie do końca się tak ułożyło, jak ona by chciała. No i cóż, dostaje taką wskazówkę od rodziny, a właściwie poradę, że słuchaj, a może byś tak się spakowała i sobie gdzieś na tydzień sama pojechała. I ona jedzie do Międzyzdrojów, kochani, tak, jedzie do Międzyzdrojów na tydzień. Tam oczywiście myśli nad swoim życiem, poznaje pewną też inną kobietę. No i słuchajcie, wraca. Wraca gotowa na zmiany. I te zmiany są przeróżne. Po pierwsze, zaczyna od prostej, czyli zmienia totalnie fryzurę i odkrywa, że bardzo ładnie jej w krótkich włosach. Po drugie, postanawia zdobyć jeszcze kolejny szczebel kariery, a mianowicie idzie na studia podyplomowe w takim, w takiej tematyce, która ją interesuje. Troszeczkę za namową jakichś tam koleżanek idzie na siłownię, co nie do końca jej się podoba, ale oczywiście ma tutaj ambicje no, zdobycia perfekcyjnej sylwetki i dodatkowo robi prawo jazdy. Stopniowo wychodzi z kompleksów, zaczyna coraz bardziej akceptować i lubić samą siebie i zaczyna się troszeczkę stawiać mężowi, aż w końcu stawia mu pewne ultimatum. Ta książka to tak naprawdę takie zwyczajne życie, obyczajowe, codzienne, takie życiowe perypetie, kiedy jest raz lepiej, a raz gorzej.
I mamy tutaj moment, kiedy dosłownie wszystko się wali, wszystko się sypie i ona próbuje, słuchajcie, no zacząć wszystko rozpocząć na nowo, ale też mamy tutaj sporo też takich właśnie losów związanych i z relacją z trudną matką, a także właśnie z tą dorastającą, dosyć trudną córką.
Myślę, że ogólnie.
Ogólnie już nic więcej z fabuły Wam zdradzić nie mogę, więc przejdę do podsumowania. Słuchajcie, jeśli szukacie książki, która jest ciepła, lekka, przyjemna i z humorem, to może to być teren prywatny. Jeśli szukacie książki, która, o której można powiedzieć, że jest na wskroś kobieca i takie naprawdę przyjemne czytadło, żadne jakieś mega ambitne, ale po prostu przyjemne w czytaniu, to będzie to prawdopodobnie teren prywatny. Jeśli szukacie książki, którą bardzo szybko się czyta, to na pewno będzie to teren prywatny. Jeśli szukacie książki, która podoba, będzie Wam się podobała w stylu pisania i będzie podobna do tej, to możecie sięgnąć po Niebieski autobus. Jakie ja różnice widzę między tymi powieściami? Na pewno Niebieski autobus był bardziej nastawiony na smutek i wzruszenie. I tutaj przypomniałam sobie troszeczkę jakby o czym była tamta właśnie powieść i mamy tam historię, słuchajcie, młodej nastolatki, która mieszka z rodzicami, ojciec pędzi bimber, matka praktycznie jedyne o czym marzy to o zakupie nowej meblościanki, no i ta dziewczyna dorasta, można powiedzieć, w takim trudnym domu i bardzo ciężką pracą i determinacją swoją po prostu udaje się dostać na studia. I na tych studiach ożywa. Zaczyna po prostu korzystać z życia, bawi się, ale też dużo się uczy i w ogóle fascynuje ją ten świat nauki. Jednak, jak to bywa życie przewrotne, słuchajcie, nagle okazuje się, że ona zostanie samotną matką. I to jest właśnie, słuchajcie, taka powieść o dorastaniu, o dojrzewaniu do takiego samodzielnego życia, kiedy nie można na nikim polegać, kiedy trzeba troszeczkę przewartościować te wszystkie swoje plany. I pamiętam, że właśnie ze względu na taki troszkę no, walor smutku, ale też przebijającej się na powierzchnię olbrzymich pokładów nadziei i troszeczkę też lekko humorystyczna, była ta książka właśnie na tyle, że bardzo mi się podobała w czytaniu, bardzo była przyjemna. I widzicie, mimo że minęło tyle lat, to gdzieś tam ten niebieski autobus we mnie utkwił. I tutaj, kochani, teren prywatny, czyli właśnie znowu kobieta z problemami, znowu taka no na wskroś kobieca książka. Oczywiście pojawia się też wątek miłości, no jak żeby inaczej, ale powiem Wam, że no nie można nazwać tego romansem. To jest książka raczej obyczajowa.
I powiem Wam szczerze, że naprawdę była to bardzo miła rozrywka i troszeczkę też czuło się, że to jest książka jednak z dawniejszych lat, bo jak zobaczycie, Barbara Kosmowska, no nie wiem, czy ona teraz jeszcze w dzisiejszych czasach pisze książki, one są po prostu troszeczkę starsze, więc na pewno zdobędziecie je w bibliotece chociażby. Co ta książka jeszcze mi dawała w odczuciu? Ten wyjazd do Międzyzdrojów, takie wiecie, totalne jakby analizowanie, taka synteza, co mi się udało w życiu, co mi się nie udało. To oczywiście jest fajne w okolicach też Nowego Roku, ale wydaje mi się, że tutaj przez to, że akcja rozpoczyna się od września, bo ona we wrześniu właśnie do tych Międzyzdrojów jedzie, no to jest idealna na teraz. I przez te najbliższe miesiące jesienne właśnie towarzyszymy jej zarówno w życiu zawodowym, rodzinnym, jak i po prostu próbie właśnie odmiany tego życia. I to się czyta, yy, odczuwając taką dużą gamę, słuchajcie, pozytywnych fluidów. Ta książka daje troszeczkę kopa do zmian, yy, daje właśnie taką yy, przestrzeń do yy, zastanowienia się, czy nasze życie takie, jakie mamy, się nam podoba. Uczy dystansu do siebie przez ten właśnie lekki humor i uczy też dystansu do samego życia. Także w tej książce no jest słodko-gorzko, tak? Tak jak w prawdziwym życiu. I powiem Wam, że rzeczywiście jest to taka jak dla mnie po prostu kolejna życiowa lekcja. Bardzo fajna, naprawdę przyjemna w czytaniu. No, kibicuję się tej Wandzie, aby w końcu jej to życie się ułożyło. Także, kochani, serdecznie Wam polecam. Naprawdę nie, niewielka powieść, no nie, nie mam jej tutaj niestety fizycznie, ale ona nie była ani gabarytowo duża, ani właśnie gruba. Także polecam Wam serdecznie. Myślę, że na ten czas teraz, na jesień, na takie ostatnie jeszcze podrygi lata jest po prostu czymś wspaniałym. No i tyle, kochani. Ja jeszcze zamierzam czytać powieści Kosmowskiej, bo bardzo podoba mi się ten styl, w jakim ona pisze. Więc myślę, że jeszcze do tych różnych jej historii po prostu y, się dostanę, będę spróbowała zdobyć te książki i chętnie przeczytam. Wtedy będę je mogła jakoś porównać. Ale tak jak mówię, Niebieski autobus bardziej smutna, wzruszająca, a ta bardziej taka na wesoło kobieta po czterdziestce, która dokonuje reorganizacji swojego całego życia. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Cieszę się, jeśli są tu jakieś nowe osoby. Zachęcam do obejrzenia w takim razie jakichś starszych filmów i vlogów. No i cóż, do następnego vloga. Staram się, aby gdzieś tak dwa filmiki się w tygodniu pojawiały i myślę, że w miarę mi się to udaje. Także do zobaczenia już prawdopodobnie za kilka dni.